Dzień dobry, dzisiaj nagrywam film w ramach pracy z informatyki. W nagraniu będzie również uczestniczył Hubert Starzyk,
Dzień dobry.
który będzie moim przeciwnikiem w grze FIFA dwadzieścia. Zapraszam do oglądania meczu Lech Poznań kontra Legia Warszawa. Dzień dobry, no i zaczynamy mecz, tak jak mówiłem. Składy sobie przedstawiliśmy, więc można pominąć.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu.
I zaczynamy.
Na stanowisku komentatorskim meldują się ci, którzy dość często goszczą w Państwa domach, oczywiście za pośrednictwem transmisji.
Zawodnika obrony.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań.
Marchwiński, Gipker.
W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
Akcja atakująca.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie.
Niestety Gipker nie doszedł do tej piłki. Już przeciwnik rusza z kontratakiem.
Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Odbiór piłki.
Dzisiejsze ustawienie Legii Warszawa na Państwa ekranach.
Gipker będzie ruszał z piłką na bramkę.
Tutaj taktycznie sytuacja prezentuje się bardzo podobnie.
Być może poda, być może nie.
cztery pięć jeden z bardzo ofensywnie grającymi pomocnikami.
Kiwa się. No, wydawało mi się, że tutaj powinien być faul karny.
Zapowiada się batalia w środku pola, bo na boisku zobaczymy łącznie aż dziesięciu pomocników.
Sędzia uznał inaczej.
Pytanie tylko, która formacja lepiej zdoła narzucić przeciwnikom swój styl gry?
Odbiór piłki.
I tak oto tracą piłkę. Znakomicie teraz przeciął to podanie.
Nieudane podanie Koszkiewicza i przeciwnik ma akcję.
Czy będzie prowadzenie? Ale dał teraz popis talentu bramkarskiego.
Ale bramkarz Van der Hart stoi w obronie. No, tak, dokładnie.
Piłkę przejmują rywale. Dobry atak na piłkę.
Bardzo odbiór piłki. A blisko pola karnego już było.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Novikovas ma sporo możliwości.
O.
Uciekł obrońcom. I gol dla Legii!
Niestety strata bramki. Bramkę strzela Kanto. Legia Warszawa wychodzi na prowadzenie.
Spoglądamy na powtórkę.
Dokładnie tak.
W jego wykonaniu wygląda to na dziecinnie proste. Karza.
Tak, ale widać, że on wie, co...
Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył.
Kiba przejmuje piłkę.
Strata piłki.
Muchar, Marchwiński. Podanie do Ramireza.
Ciekawe, jak to rozwiąże.
Marchwiński będzie ruszał piłką na bramkę.
Obrońca skutecznie przerwał akcję rywali na skrzydle. Nieustannie nękali rywali.
Budko i Kiba będzie strzelał.
Szansa! Bramkarz na posterunku.
Niestety za lekko. Bramkarz bez problemu broni piłkę.
Marchwiński.
Muchar, Ramirez.
Gytkjaer nie dał rady obrońca. Strzał, ale zablokował.
O!
Christian Gytkjaer.
Pomimo pierwszego nieudanego strzału dobił już celniej.
Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją. Podwyższają prowadzenie, są coraz bliżej kolejnej rundy Pucharu E A.
I oni atakują, ale również nieskutecznie.
Andre Martins.
O, będzie podawał, tak, podanie jest na skrzydło prawe, oczywiście.
Peszowicz. Szansa dla Legii.
Przejęcie nieudane.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Wrzuca na środek.
Dośrodkowanie i strzał, ale prosto w bramkarza.
Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Ma piłkę, dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Dalekie podanie.
Co teraz zrobi?
Ajajaj.
Jóźwiak przy piłce, bardzo szybki młody piłkarz.
Ruszył do przodu całkiem. Kamil Jóźwiak.
Dobrze.
Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie.
Ale w strzelaniu to już tak nie za bardzo.
Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no
Kurczę.
Satka przejmuje piłkę.
ale od tego właśnie są obrońcy.
Widać, że obrona Lecha się bardzo stara
Oglądamy dobre spotkanie, wiele się tu dzieje, są dynamiczne akcje, są bramki.
w tym meczu.
Na razie trudno wskazywać faworyta do końcowego zwycięstwa.
Atak mógł trochę być bardziej skuteczniejszy.
Tu
Chociaż teraz, no, Marchwiński.
Teraz szansa na prowadzenie. Marchwiński. Ależ popis bramkarskich umiejętności.
Za lekko, zdecydowanie za lekko. Tutaj powinien poszedł na, powinien pójść na mo moc po prostu.
Fantastycznie. Krótko rozegrali rzut rożny. Zobaczmy, co zrobi. No i jak oto tracą piłkę.
Że już jeden z moich zawodników jest zmęczony mocno.
Pokonuje z piłką kolejne metry. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Tiba, Gytkjaer.
No już blisko pole karne.
O, widzę, że wykonał dobrą sztuczkę i
Kapitalnie minął obroń. Uderza. Gol! Mamy bramkę!
O kurczę blade.
brameczka.
Co za emocje! Ta bramka powiększa ich prowadzenie i przybliża do kolejnej rundy Pucharu Kontynentalnego.
Widzę, że Hubert zdziwiony jest bardzo.
kolejny gol i pewnie dążą do awansu.
W sam róg.
Porę rewelacyjnie.
I to ich zmyliło, ponieważ Lech Poznań odebrał piłkę i już rusza z kontratakiem.
Marchwiński. Gytkjaer.
Tak, szybko bym nawet powiedział, że to leci.
Gytkjaer. No, trwa oblężenie bramki rywala.
Szybkie podania piłki. I Puchacz, nowy zmiennik, będzie strzelał.
Ma dobrą okazję do strzału. Wybronił ten strzał przeciwnikowi. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle.
Novikovas przy piłce, Budko już go goni. O, bramkarz zaczął wychodzić, ale Budko
Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło.
wy... wybija tą piłkę, można powiedzieć.
Pedro Tiba.
Przejmuje, o, to jest dobre stwierdzenie. Już Puchacz, Tiba, Gytkjaer, co zrobi Gytkjaer?
Ma piłkę, co z tego wyniknie?
Gytkjaer, Gytkjaer, dalej przy piłce Gytkjaer, zrobił sztuczkę techniczną i znowu to się opłaciło.
Christian Gytkjaer. Tak, mamy bramkę, proszę Państwa.
Bo szybki strzał, bardzo szybki, bardzo
Dla takich chwil
Kontrataku.
mocny, bardzo...
ogląda się mecz piłkę w siatce. Nieraz widzieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkowej różnicy.
Na twoją samą wypowiedź tego zawodnika chciałbym, chciałbym zobaczyć twoją reakcję oczywiście.
Zobaczymy, czy i tym razem jest trzy do jednego.
Okej.
Przed nami końcowe trzydzieści minut.
Wszedł Rosołek <laughs> za Kieniasa.
No niestety, ale
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Będzie gol!
O ja!
Tak, tak, proszę państwa, jest gol!
nieudany strzał. Co tu się stanęło?
Ależ on się teraz cieszy!
Stało. Jakie
Momentalnie. Przed
Pech
szczęście!
rosołek.
bramkarza czy precyzja strzelającego?
Przed rosołek po prostu.
Piłka odbija się od słupka i ląduje w bramce.
Że Rosołek przyniósł wiele szczęścia drużynie Legii Warszawa.
On to ma, to jest talizman.
No nie.
Co zrobi Legia?
Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu.
Oj, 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 atak wychodzi bramkarz i niestety bram.
Gol! To jest właśnie to!
Niepotrzebne wyjście Van der Harta.
To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
Cóż to jest za cieszynka?
Czy to jest tak jakby hat-trick Kante?
Niebywale bramkostrzelny jest w tym spotkaniu.
Tak, to jest hat-trick Kante.
Uzbierał już trzy trafienia. Jest się z czego cieszyć.
Cóż ten zawodnik dzisiaj się
E, bardzo
Myślę, że
pokazuje z jak
satysfakcjonujące.
on chyba dzisiaj będzie się ślił bramkarzowi.
najlepszej strony na boisku.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
Myślę, że to może być nawet jego najlepszy mecz w karierze.
Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę.
Też
Lech Poznań już tak
Mamy remis.
tak sądzę.
sfrustrowany może być. Już tak szybki kontratak, zresztą oni zawsze szybko, o, dobra sztuczka techniczna.
Będzie chyba podawał. Marchwiński.
Ale niestety strzał był zbyt wyczuwalny dla bramkarza.
Pewna interwencja, ma piłkę w rękach. Novikovas.
Novikovas przy piłce. Satka odbiera piłkę.
No świetnie podaje dzisiaj w całym teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
Oj, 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 a jednak szczęśliwie dla Lecha się to skończyło.
Nie bardzo mu się to udało.
Kurczę, jakie
Odbiór
Strata piłki.
zagęszczenie pytania.
piłki. I Marchwiński już, ale widać, że Legia też nie wiedziała, co tutaj wykonać.
Co teraz wymyśli? Tylko jedna bramka, jeden celny strzał i będzie upragniony triumf.
Więc stracili również piłkę.
A czas ucieka. Zawodnicy coraz częściej zerkają nerwowo na zegar.
Czy Lecha stać jeszcze na remis? Może i na zwycięstwo?
Ma sporo wolnej przestrzeni na skrzydle.
Ojojoj, znowu ten bramkarz wyszedł. Cóż temu bramkarzowi do głowy strzeliło?
Ostatnie osiem minut regulaminowego czasu gry przed nami.
O, Puchacz, Puchacz. No on ma jest no, młody, on niedawno wszedł na to boisko.
Drybluje w stronę bramki. Zobaczmy, co zrobi. Marchwiński!
Marchwiński, bardzo dobry strzał.
Gol! Zasłużone prowadzenie!
Idealnie w róg.
W końcu im się należało!
Przez większość czasu byli drużyną dominującą, walczyli, prowadzili grę.
Ale słuchajcie, co mi to wykonuje. Wiem, że z niego będzie.
Teraz
Robi się niebezpiecznie.
Ależ tutaj dziura była. Czy obronna coś tu zrobi?
Ma tam miejsce na dośrodkowanie.
Tak, zrobiła i to bardzo mocno, bardzo dużo.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ależ końcówka tego spotkania.
Gifter nie ma do kogo podać.
Kibice szaleją.
Marchwiński się znalazł, ale on już jest na tyle zmęczony, że tutaj będzie...
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście
Dobre podanie, dobrze to obrońców.
Trochę się na tyle zmęczeni, że już tutaj takie podania są coraz mniej celne.
W porę zareagował i mają piłkę.
Ale to już tak od kilku minut możemy zauważyć.
To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu.
I kontratak szybciutko z tą piłką.
To może być wyrównanie.
No mi jest piłka.
Tak, to jest bramka, proszę państwa.
Ale jest spalony!
Niesamowite emocje na
Ja nie wierzę.
Ale szczęście piłkarzy Lecha Poznań, którzy wygrywają cztery do
trybunach. No, tu niestety bramka nie zostanie uznana.
Sędzia wyraźnie daje znak, że był
trzech.
Kurczę.
spalony.
Sędzia po raz ostatni
Co sądzisz, panie
Gratuluję zwycięstwa.
gwizdnął w tym meczu.
Hubercie, o tym?
Nie mam
Co Hubert?
Grał dzisiaj.
nic do powiedzenia.
No to cóż, do widzenia. Mam nadzieję, że bardzo dobrze się to oglądało. Zdolności jakichś nie mam, ale mam nadzieję, że to dobrze zmontuję. Później wyjdzie to jakoś dobrze. Więc no, do widzenia.